I kochani, przyszedł ten czas po 7 latach, który będę się rozstawał z moim przyjacielem Yamahą XV 1900, bo chcę spróbować jeszcze segmentu ADV. Razem przejechaliśmy 50 tysięcy kilometrów. Z takich dalszych podróży, które mi towarzyszył, to byłem 2 razy w Rumunii, objeżdżałem Polskę przy granicach. Teraz ostatnio w tym roku pokonaliśmy Czarnogórę i Chorwację. Jestem pewny, że jak następny właściciel ją kupi, też będzie z niej zadowolony i będzie mu służyć następne kolejne lata. Kochani, chciałem Wam przedstawić, co w tym motocyklu jest dodatkowych takich akcesoryjnych dodatków, ładnych, chromowanych. Motocykl jest w wersji Stratoliner z oznaczeniem S, czyli maksymalna ilość chromu, jaka występowała w tych modelach. Dołożony jest kufer SHAD SH58X, czyli on się rozbudowuje. Ma 3 możliwości regulacji. Z dodatków, jakie ten motocykl posiada, litbary oryginalne, nakładki na przedni błotnik, nakładka na tylni błotnik, rameczka gmole kufrów tylnych, kufry oczywiście oryginalne, yamahowskie. Z czego tak, przechodzimy do tyłu motocykla. Zabudowa tylnej ramy w chromie. Dodatkowo osłona na pas w chromie. U góry też podesty chromowane. Przełącznik zmiany biegów też jest akcesoryjna. Gmole oryginalne, yamahowskie, z czego dołożyłem tutaj halogeny, które świecą w ten oto sposób. Poprzedni właściciel przełożył na Europejczyka, na nasze przepisy. Chromy na zacisk hamulcowy. Stopka hamulca też akcesoryjna. Nakładki chromowane na popychacze. Dodatkowo mamy oparcie regulowane, akcesoryjne. Tylnie oparcie jest oryginalne. W motocyklu zostaje ładowarka bezprzewodowa do telefonu i taki mały gadżecik jako termometr. Motocykl jest ogólnie w bardzo dobrym stanie, wizualnym jak technicznym. Technicznym to powiedziałbym, że wzorowym. Wszystko działa bez zastrzeżeń. Wizualnie motocykl jest przepiękny. Obecny stan licznika już Wam pokażę. To musimy przełączyć. 80 tysięcy cały czas rośnie, bo cały czas ten motocykl jeździ. Proszę bardzo, teraz tego odpalimy.
Na oryginalnym wydechu. Oleju nie bierze grama od wymiany do wymiany. Olej jest wymieniany systematycznie co 6000, także przepięknie pracuje. Jeszcze są nakładki na zbiorniczki płynu chłodniczego i sprzęgła, z czego też jest ładowareczka. I kochani, co wam powiem? Motocykl, stan jak dla mnie bardzo dobry. Widać jakieś tam ślady użytkowania minimalne, jakieś tam ryski, no ale to motocykl jeżdżący, nie stojący w garażu. Kufer jest w tej pozycji, a za chwilkę go powiększymy. I już wchodzą dwa pełne kaski. Na tylnej oponie jest zrobione 4000 km, była założona na początku tego roku. Z dodatkowych akcesoriów jeszcze mamy chromowaną osłonę na rozrusznik. Motocykl na pewno komuś bardzo jeszcze miło posłuży. Następne kilometry. Kto by był zainteresowany, bardzo proszę o kontakt. Zapraszam.